Hej, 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 siema ziomy, z tej strony Dave, oto nowa seria na moim kanale. Seria, zobaczymy, ile odcineczków z tego wyjdzie i to jest Clone Drone in the Danger Zone. <laughs> Ale długa nazwa, zawsze mnie śmieszyła ta nazwa. No, zagramy sobie oczywiście single player story mode, sobie pogramy, więc zaczynajmy. Pogramy sobie na... Wydaje mi się, że pogram sobie na hardzie, jestem dość dobry w tą grę. Przeszedłem już pierwszy chapter kiedyś, dawno temu, nie pamiętam, więc restart first chapter. Zaczynamy od, <laughs> od pierwszego, no i śmieszna jest ta gierca, zobaczycie wszystko. Okej, jedziemy, tak, <laughs> more humans, dobra. Woo, jedziemy, tak, śmiesznie zawsze ci komentatorzy tutaj gadają.
Let's rehearse all.
No dobra, więc let's go. Jesteśmy sobie na arence. No jeżeli nie wiecie, o co chodzi w tej grze, no to jest taka gierca sobie, że po prostu sobie walczymy z innymi robotami, jak widzicie. Właśnie tak, zabijam sobie roboty, mam kurde takie boczne sieknięcie, górne sieknięcie, potem mamy skille i w ogóle upgrade.
Yes.
No bardzo fajna gierka, bardzo lubię. No i są rundy, coraz trudniejsze później. Upgrade'y, okej. Lepsze, tak, tutaj są moje wszystkie kurde achievementy, ja pierdzielę, tyle challenge przeszedłem.
Surely not.
Udało mi się pięknie, ładnie wszystko wygrać. No i mamy tutaj kurde, wow, nowe ikonki są w ogóle z tego, co widzę. Dawno nie grałem w tą tej grze, grę, więc wiecie, jak to jest. No i jeszcze z tego, co wiem, to... O, widzę, że tutaj też nie ma w fabule wszystko. Tak, nie da się wszystkich rzeczy ulepszyć, bo jeszcze są jakieś młoty, kurde, włócznie i, i ogniste wybuchy. Ale okej, okej, pobawimy się w ten sposób, tak.
I was hoping for both upgrades.
<laughs> Myśleli, że ulepszę se łuk, ale nie, kurde, klona, dobra. Kolejna runda. Uuu, mieczory, tak? O kurde, dobra. Hello, ziomeczki. <laughs> Nie masz nogi, stary. Wow, ale w ogóle. A no tak, harda se wziąłem. Myślałem sobie, dlaczego pierwsza runda w ogóle była takim trudnym przeciwnikiem. Bo w tej grze, wiecie, potworki się kolorami, potworki, roboty, kolorami tak wszyscy popadajcie w pułapki. Kolorami są porozdzielani i to są czerwone roboty, są trudniejsze. Są już średniego poziomu roboty, niebieskie są najłatwiejsze, więc no widzę, że ten hard naprawdę nieźle pomocnił to wszystko. No zobaczymy, czy tam, czy mi się uda wygrać na hardzie. Jestem dość dobry w tą grę, ale dawno nie grałem, więc może, może mi się nie udać tak po prostu, tak? Wpieprzmy po prostu tutaj wszystkich w pułapkę. Mhm. Widzę, że pułapki najlepiej działają. Wow, sami siebie zabili, ale jaja. Ciach i pyk, nice, dobra. Hell yeah. Ha, no dobra, co by sobie tutaj też dodać?
Will it die?
O, ognisty miecz, ognisty jest, miecz jest bardzo dobry. Kurde, debet, nie wiem, nie wiem tak naprawdę, bo fajnie myślę też łuk było mieć fajnie. Ogniste strzały do łuku, dobra, łuk sobie dajmy, później więcej energii i takie tam. Bądźmy łucznikiem, hell yeah, łuk na drugim, nice. A, łucznik na łuczników, tak, let's go, <laughs> let's go. Woo, ło ludzie, ale strzelają. Trzeba się coraz ruszać, jak są łucznicy. No albo się oni też mogą sami pozabijać. <laughs> Tak właśnie teraz to widzę. Pyk. <gasps> No, co za gówno. Dobra, <laughs> wow, ale gówniarz. Dosłownie smyrnął mnie w ucho i mnie zabił. Seriously, what the fuck, man? Why? No, tak to się kurde robi. Tak jeszcze bym trafił drugą stroną i umarł. The fuck, god damn it.
Perhaps this human was perhaps this human was a professional video gamer.
<laughs> Professional video gamer. Oczywiście, że byłem. Um, energia czy fire arrows.
A beautiful combination.
Fire arrows are bardzo, bardzo good są. <laughs> Więc se wezmę. Dobra, let's go. Goddammit, teraz muszę życie po tej rundzie kupić też. Bo jak umrę, to będzie gówienko, gówienko. Teraz wystarczy, że raz dosłownie smyrnę kogoś, to umiera. Więc no, fajnie, fajnie, podoba mi się.
They all probably a mistake.
Aha, przez przypadek strzeliłem ich, kurde.
<laughs> Tak, no to akurat był mistake, what? Zgadli, kurde, są zbyt inteligentni ci, kurde, komentatorzy. Postrzeliłem przez przypadek strzałą tam, w nich, bo można ich tutaj se strzelić i se śmiesznie gadają później po tym. Czy ja jestem, kurde, ślepy, nie umiem nikogo trafić tym łukiem? Tak, chyba źle sobie wybrałem łuk, bo nie umiem nikogo trafić, jestem, kurde, gównem. Gównem w strzelaniu z łuku. Co się tu blokujesz, kurde? Aha, nie masz nogi. Wow. Nice. Ha, powiedział to samo. Woo! <laughs> Tak, stworzymy se klona i lecimy. <laughs> Powiedzieli tytuł. Woo! Clone drone in the perfect zone, in the danger zone. Wow, Emperator, Emperator. Ale statek ogromny. Ja pierdzielę, mój Boże. Co, nie mogę w niego strzelić? Tak, oczywiście, wiadomka. O, to wow, trafiłem go, ale nic mu się nie stało. Hmm. Twardziel, twardziel. Aha, tak. Jesteśmy ogólnie człowiekami w ciałach robotów, super. Wchłaniają nas do jakichś V R-ów pewnie i później walczymy. O, Spidertron. I chcą, kurde, wchłonąć resztę ludzi tym statkiem. God damn it. Muszę im nie pozwolić. No, no, no. Pyk. Co? Czemu ten Spidertron? What the fuck? Czemu on skacze? Um, okej. What the fuck? Skakał tak? Albo mi się wydawało. Dziwne, dziwne rzeczy. Pyk go strzałą. Dobra, na niego nie działa jedna kula i od razu umiera. On się tak łatwo... God damn it, nie mogę go trafić. On się tak łatwo nie chce spalić. Jej, trafiłem go idealnie w czerep. Dobra, dobra. Close combat. Pyk. <laughs> Nie masz stópki. Pyk, nie masz mordy. <laughs> Pyk, nie masz mordy. Jej, nice. Okej, drugie capacity energii sobie dodałem. Teraz mam więcej, mogę dwie strzały strzelać. Super fajnie. Tutaj na mnie czyha. Um, o, wydaje mi się, że oni odbijają strzały. Z tego, co mi się wydaje. Tak. Welp. Um, niedobrze. <laughs> Spróbuję pozabijać wszystkich o piły. To będzie najśmieszniejsze wtedy. No, no, no. Stop. Kurde, ale tu jest dużo. Ja pierdzielę. Dobra, już jeden umarł. Nice, nice, nice. Wow, wow, ludzie, panie, spokojnie. Piłę, tak. Jej, piły, piły, piły. Oh no, chciał mi jaja po prostu. Super. Tak jednak kiedyś byłem dobry w tą grę, już nie jestem. Z tego, co widzę. Kurde, no i mój łuk nic nie robi, goddammit. Dobra, czyli tylko piłami prawdopodobnie mogę pozabijać. W sensie mogę mieczem, ale to chyba niebezpieczne. Wow, mówiłem, że niebezpieczne. <laughs> Dobra, jeszcze raz, powrócę do tej rundki, do której byłem. No, dla was za sekundę, tak?
One hour later.
Okej, przeszedłem w końcu do kolejnej rundy, nice. Ach, długo, długo tutaj docierałem, bo jeszcze raz po drodze umarłem, ale teraz mamy, jak widzicie, inne upgrade'y. Tak, blokowanie mieczem i ognisty mieczor, więc fajnie, fajnie. Widzę, że mamy tutaj Spidertrony i łuczników, idealne, kurde, upgrade'y sobie na to, więc dałem. Wow. A jestem, kurde, sprytny, ale mam ogień, mam ogień ulepszony, pali naprawdę długo i daleko, więc nice. Kurde, te Spidertrony, kurde, wzmocnili, kiedyś były słabsze. Teraz przewidują moje ruchy. <laughs> To jest irytujące. A masz, kurde, gnoju, gościu. No, próbuję do niego podejść, a on strzela pod siebie, tak? Przewidują moje ruchy, goddammit. Wow, tamten jeszcze przeżył, co za koleś. No nie chcą umrzeć, the fuck? The fuck, man. Umrzyj, umrzyj, gadzino. No wreszcie. Wow. Jej, wygrałem. Woo. Co by sobie teraz ulepszyć?
The Mark one point oh two.
Chyba to, że jak odbijam strzały, to odbijam idealnie we wrogów, to by było spoko. Oh yeah. <laughs> No idealnie, runda cała łuczników, no. Bre, bre. Ale im teraz dobrze pójdzie. <laughs> Wow! Wow, wow, wow. Kurde, wyciągnął miecz. Tylko nie wyciągaj miecza. Wow. Strzelają sobie po mordach sami. Sami sobie strzelają. Wow, trafili go własni, właśnie koledzy. Właśni? Hmm, coś tu nie gra w tym zdaniu. Ha, znowu go zabił. Wow, oni się sami najwięcej tak naprawdę zabijają. <laughs> Teraz tylko po prostu poczekam. Czemu pod gir mi strzelił? Kurde, strzelać nie umie. <laughs> Okej, teraz w końcu łuk ulepszyłem. Lecimy. Zgubiłem rękę. What the fuck? Myślałem, że mam rękę. Dobra, nieważne. Wow, ale tu ich dużo. A, i nie ma żadnych pułapek. No to super. Um, wow, guys. Wow, ludzie, czemu was tutaj jest tyle? <laughs> Wow, mój Boże. Czy są, są jakieś pułapki, czy nie ma? E, są tylko jumpingi. Jumpu, jumpu. Hmm, okej. Słabiutko, bym powiedział, słabiutko. I nie mam łuku jeszcze w dodatku. Chociaż łuk mi też za bardzo nic nie dał, bo odbijają strzały gadziny. To nie było totalnie inteligentne, zabijanie ich. <laughs> Wow, ale trudny jest trudny. <laughs> Wybrał sobie trudny poziom trudności, się dziwi, że jest trudny. No dobra, fajnie. Kuźwa w dupę jeża, zwierza. Okej, teraz mi się na pewno uda. Jesteśmy na tej samej rundzie, tylko tym razem se ulepszyłem tak robota, że łopanie. Teraz mam ognisty oddech, to mam nadzieję, że na właśnie taką masę pot potworów, <laughs> what the fuck, na taką masę robotów zadziała. Ginąć, ziomy. No, nie mogę trafić. O, nice, ale dobre to będzie. <laughs> Teraz po prostu położę sobie dookoła i pozabijam wszystkich. Nice. Nice, no na to kurde nie mają nic. <laughs> Jej, myślałem, że już nie da się ich za bardzo powstrzymać, ale zapomniałem, że jest taki upgrade, więc jest fajnie. Ostatni pyk, nice. <laughs> Jej, oh yeah, dobra, to flamesy są najlepsze, no bo wiecie, nie da się obronić ognia.
All the swordsmen die.
<laughs> Dziesiąta runda, nice. Pojedynczy przeciwnik? Hello? Wow. <laughs> Uzbrojony ziomek z ognistym mieczem. Nope, nara. <laughs> Ale ogień jest, ogień jest... Hmm, O P. O P jest, tak.
Someone who can actually fight.
W końcu ktoś, kto umie walczyć.
It's your lucky day.
Oh yeah. Mój lucky day.
I'm going to help you escape.
Będziemy uciekać, uciekamy.
In moments, the garbage
Uciekamy. Let's go. Uciekamy przez drzwi. <laughs> Tak, wyłączyła force field. Zabić, kurde, <laughs> garbage. Spaliłem jednego, nice.
The garbage people.
Tak, uciekam. Woo! Uciekam, o ludzie. Tylko tutaj piły. Woo! Szyb go. <laughs> Hahaha. Tak, no chance. A uciekłem, kurde, lul. Hi, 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 hi.
I thought it.
Jump, tak. <laughs> Myślałem, że chciałem zjeść śmieci.
It will not get far.
Oczywiście, tak, ludzie jedzą śmieci. Nice, przeszliśmy pierwszy chapter, no i to będzie tak, dokładnie tak.
left in storage. We'll make it deal.
Kolejnych jeszcze ziomeczków chyba muszę tutaj coś tam, coś tam.
Survive, and I will get you out of here.
No, pierwszy chapter przejsty, w drugim odcinku będzie kolejny.
Together we can fight back.
Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał.
Together we can beat a madness.
Bardzo, wiecie, ciekawa gierka, kurde, fajna, mi się bardzo podoba.
Let's do this.
Jednak jest trudna na trudnym, ale no, <laughs> wiecie jak to jest. Więc jeżeli wam się spodobał, to oczywiście dajcie ocenę, dajcie subskrypki, jeżeli jesteście nowi na tym kanale. Subskrypki, fajna rzecz, dla mnie subskrybersy. Napiszcie kom- w komentarzach, czy ta gra wam się podoba. Jak dla mnie bardzo fajna gierca. Wesprzyjcie kanał, jeżeli chcecie, żeby dalej się rozwijał. Dziękuję polscy zawodowcy za wspieranie kanału i do następnego odcinka, ziomy. Bye!